No to zaczynamy. Witam Was serdecznie w słonecznym uśmiechu. Słuchajcie, lato, lato, lato dobiega do końca. Mamy początek roku szkolnego, trochę nowych wyzwań, trochę zakończenia pewnych spraw, rozpoczęcie nowych spraw. I jak mamy się w tym wszystkim odnaleźć? Jakie wyzwania są najważniejsze? Co robić? Może nabierzmy troszeczkę dystansu do niektórych spraw i spójrzmy na nie z lotu ptaka. Czasami może z perspektywy żabiej oceńmy sytuację. A co najważniejsze? Najważniejsze spróbuję za chwilę Wam powiedzieć, więc zapraszam na otwieranie nowego roku szkolnego. Aby w tym wszystkim się nie pogubić i nie zatracić nadziei na lepsze jutro, co robić? Przede wszystkim być na bieżąco z pewnymi sprawami. Nie odkładać na jutro, na później, na kiedyś, bo w końcu nam się nazbiera tego bardzo, bardzo dużo. Więc nabieramy również perspektywy i patrzymy na ogląd sytuacji. Zerkamy, zerkamy, co jest tak naprawdę najbardziej istotne i staramy się to wypełnić. To, co możemy, zróbmy już, zróbmy na bieżąco. Nie odkładajmy. Nie odkładajmy. Wyobraźcie sobie, że jest pewien koniec i musicie zrealizować swoje plany. Co by było, gdyby jutra nie było? Albo gdyby twojego jutra nie było? I czy chcesz taki chaos zostawić wokół siebie? Masę niepodokończonych spraw, niezałatwionych, rozgardiaż. I nie do końca mam tutaj na myśli sprawę, co ludzie o mnie powiedzą, ale co sama o sobie byś powiedziała, gdybyś ujrzała to wszystko, co się dzieje wokół ciebie z dystansu, jako inna osoba. Jak oceniłabyś siebie, jak oceniłabyś swoją sytuację i to, co się wokół ciebie dzieje. Pamiętaj, że wiele zależy od ciebie. Ty ustalasz swoje pewne priorytety, ale świat cały czas się toczy. Życie się toczy. Rzeka płynie. Wszystko się zmienia. I pomimo to, że pewne są sytuacje podobne do tych, co już były, to jednak jest troszeczkę inaczej. Mamy doświadczenie, które nas kształtuje, o którym też pamiętamy i możemy wyciągać pewne wnioski. Więc wyciągaj te wnioski, sugeruj się, że tak było, jak tak postąpiłaś, więc możesz teraz inaczej spróbować. Być przede wszystkim na bieżąco.
I o tym pamiętaj. Spójrz właśnie z dystansu, z wysoka. Co jest ważne, to widać. Prawda? Wyobraź sobie, albo jak masz taką okazję, taką możliwość, wzbij się gdzieś wysoko i spójrz na perspektywę. Gdzieś wysoko na przykład, jak masz jakieś wieżowce wokół siebie, nie wiem, 10-, 20-piętrowe, zobacz, jak z wysoka wygląda świat. Co staje się istotne? Patrzysz i jesteś na wysokości lotu ptaka. Inaczej świat wygląda wtedy. A jeszcze inaczej, jak się położysz na chodniku, na trawie i spojrzysz na świat, który jest nad tobą. A teraz stań sobie na wysokości umiarkowanej, średniej, swojej, gdzie masz coś i pod sobą, i nad sobą, i wokół siebie. I to jest właśnie ten problem, że jak jesteś wśród, jak wszystko jest wokół ciebie, trudno jest tobie oszacować, co tak naprawdę jest istotne. Więc dlatego ważne są te różnego typu wyobrażenia, stymulowanie swoich wartości i ocenianie tego, co jest dla ciebie istotne i właśnie spełnianie tego, co jest istotne. Bo małe sprawy zawsze były, zawsze będą. Ale nie rozpraszaj swojej energii na te małostkowe sprawy. Czasami te małostkowe też są istotne. Bo czy użyję takiego długopisu, czy innego, czy o takim kolorze, o takim odcieniu, o takiej grubości, może być też ważne, wszystko zależy od tego, co chcesz zrobić. Przede wszystkim oceniaj to, co chcesz zrobić, a potem dobieraj do tego pewne rekwizyty, które będą Ci potrzebne. Zapraszam Cię za tydzień na kolejny odcinek. I bądź ze mną na bieżąco na Instagramie oraz na fanpage'u.